O. O.
Come to the party
Siemano, to mój Blizmanie, dziś zagramy w Watch Dogs 2. Okej. Oczywiście kontynuuję misję pod lupę. O, rozejrzyj się na Sweater Skater. A, gdzie mam się rozejrzeć za okolicą? A. No co tak, co?
My entry is called... Ah! What the fuck are you doing? You ruin everything! You ruin me! You ruin, you ruin, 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 ruin! Ah!
Tak, ci oczy. Okej, mamy pierwszą lokalizację.
This isn't a fair fight.
Oh, it's so not This guy's gonna get the shit kicked out of him.
Tak, nasza śruba, czy też wręcz!
But that's what makes it fun, right? You like to watch a little guy take his lumps.
Yeah, I mean, so he can get back up on his feet again and overcome, right?
You're trying to turn this into a metaphor for DedSec, aren't you? I mean, if you want to keep DedSec going, I'm right there with you. But if you're putting your metaphor money on that weirdo, no. He's going down and staying down.
<laughs> Yeah, it's a long shot. Hey, are you joining us for the competition?
Yep, I'm down.
Okej, jak zawsze pierwszy będzie wręcz. <laughs> Zawsze tak jest. Się wspomniane rozejrzenie się. Też oczywiście pytanie naszych ziomów.
Hey, man, what you working on?
Gonna get these people moving, but they need a proper track list. This shit barely has a pulse.
DJ Ratio.
Just ratio. Back when I used to do sets. Hey, maybe I'll go back to it. What else am I gonna do now?
Man, DedSec's not over. We hit a pothole, that's all. We're gonna come back stronger.
You're always so sure of yourself.
I know, but I'm always right.
Wait, wait, wait. Here we go.
Ah, yeah, that's much better.
Locked their DJ out of his tools, too.
The savior of the party. Hey, once you're done giving these guys a hard time, meet me in the middle. DedSec's entering the competition.
I'll be there.
Okej, będziemy musieli pogadać z naszymi ziomami. A po prostu ile tu zajebistych osobowości. Chciałem potańczyć. Ale nie wiem, gdzie się gestuje oczywiście.
Leaving your mark, but not DedSec's.
Always. Doesn't feel right, you know? Come on, don't bum me out here. I'm trying to have a good time.
Me too. So we, as in DedSec we, are gonna enter that hacking challenge and we're gonna win.
And the others are okay with this?
They will be. I got a nice smile.
Well, you do have a nice smile.
<laughs> See? No problem. We're gonna do this.
Challenge.
Everything's gonna be okay.
You've got it all figured out, huh?
Nah, but I do know if I get you back in Sitara mode, you'll figure out most of it for me.
<laughs> Damn, you are dangerous.
Meet us by the ugly sculpture when you're ready.
All right, see you there.
Okej, niebezpieczne challenge. <laughs> Hakerskie challenge. Okej, nasz ostatni członek drużyny. No jakby to powiedzieć, hot sauce. Jeśli mi się nie myli, no.
Josh, who's your friend?
Oh, this is Susan. She's a second grade teacher from Milwaukee. She's 32 and she drives a cherry red
Cool. Hey, we're gonna meet by the big sculpture for a group shot before the challenge. Whenever you're ready. Didn't mean to, step on your game here.
game. We're not playing a game. I was just explaining to Susan how if your low-speed mixture adjustment is too rich, your engine's going to buckle under all the excess fuel. That's a 4-cycle idle, and that can be a no-no.
Yep, sure can. Okay, well, I'll see you out there.
No, muza to leci zajebista. Okej. Zbierz ekipę do grupowej fotki. A, robimy selfie! <laughs> Grupowe, no. Co powiecie na to? No i tak, zaczyna nasza misja.
All right, people, gather up. We need a group shot. Hey, try to look pretty for the camera, huh?
<laughs>
Always. Okay, looks like the challenge is starting. Josh, get on the numbers and feed it answers. Wrench, you got the Jabberwock. Get it wired up and ready. Ratio, I need you to run interference on our rivals. Slow them down. Sitara and I are gonna hack this thing. <laughs> Let's get it. Dead set. Let's go, guys.
No. Okej, już robimy bardziej ważniejsze misje.
Drone's up there if you need a better view.
Almost there. I'm inside.
Okej.
Okay, <laughs> what is this? <laughs> Nice.
Okej, no.
Throwing up the horns and punctuation.
Okej, łamigłówki. Tym razem, no.
We should focus. There seems to be a timer.
Think you can hack it?
Co?
Of course.
Jajca jakieś.
Stop fucking moving!
O nie. No to porażka. Au!
Don't mess with Sitara.
Okej. Robią restart? O Boże. Nienawidzę. Okej. No tak. Zadania na czas to już chyba nieco troszeczkę
Hey.
zmoreczka. No. Ach.
Wait a second. Don't do that. No. No!
Myślę, jakby tutaj to zrobić. Najbardziej lubię te na czas. No to jest to wspaniale. No najlepsza rzecz, jaką mogę. Ach. Kurde. Te z limitami to już mam. A! Cholera, no. Zabawa się zaczęła.
Really, relax. It's correct.
O, a nie, spierdolę coś, tak?
Got a spinner. Shit. Let me fix that for you.
Thanks.
Jak to ja mam robić, no? A! Zabawa to jest już.
I am trying.
Próbuję coś, no. Ja. A!
These guys are amateurs, man. I almost feel bad.
Okej.
Almost there, Marcus. Come on.
No i staram się jakoś jak najszybciej, tylko... Tylko czym się to restartuje? Dziwna strada, ale no... O, cholera jasna. Gry z timerem. To gry z mory. <laughs> Czemu musi być zadanie z cholernym, bezczelnym limitem czasowym? Jak? Jak? Dobra, magia cięć, nie przedłużaj. Okej, już jestem. Okej, to mam nowy serwer.
Okay, <laughs> what is this? <laughs> Nice. Throwing up the horns and punctuating them.
Oczywiście to jest śmieszne.
We should focus.
To się samo kręci.
There seems to be a timer.
Będzie wybrany. Okej, już jestem.
Marcus, what does home system look like to you?
CTOS Junior.
So it wouldn't surprise you.
Będziemy zaczynać oczywiście. A oczywiście tą główną wykonamy następnym razem, jak najczęściej, ale teraz się pościgamy. No dobra, może to będą lepsze wyścigi niż go-kartów. A. Aha, trochę znam już.
O! O! Sterowanie jest trochę trudniejsze niż pierwotna. O nie, fail, fail, fail! Okej, reset. O Boże. Czemu ja muszę tak sterować? Nie lubię tak sterować! Dobra, ja nie przyzwyczajony jestem do takich widoków. Z pierwszej osoby, o. O, no teraz lepiej, bo wcześniej, no. O, a, nie! Ominięcie są kary oczywiście. A! No! Dawaj. No ja zawsze przyznaję punkty. O! O! Dobra. Chciałbym nic nie spierdolić. O! O, proszę, no nie dopierdol. Z tego. Dobra, o, przynajmniej sreberko. O, bo tu wszystko spierdoliłem przy okazji. Te ścigałem się dużo, ale... Dobra. No mi się tu już fajnie nie udaje, ale dobra. Muszę jeszcze tak trochę poćwiczyć. Proszę. Mam nadzieję, że to koniec. By się dziwacznie to dłuży. No a poza nagraniem próbuję poprawić wynik przy okazji. Fuck! Ja nie wiem trafić w te. Dobra, to już finish widzę. O, jest już finish. Okej, to ja już na tym zakończę. No i dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
I like to get my fucking fade on.